Europy, więc ze swojej strony po prostu myślę, że wszystkie damy z siebie wszystko i zostawimy tam po prostu serce na boisku i nie ma dla mnie innej możliwości niż po prostu powalczyć do ostatniej minuty i oby te marzenia się spełniły.
Szkoda tego gola dzisiaj straconego w ostatniej minucie, bo na czystych kontach pewnie jakąś pewność siebie się buduje. Jak tam z pewnością siebie po ostatnim czasie?
Nie, no mi się wydaje, że jeśli chodzi o pewność siebie, to się nie martwię, bo jednak też na co dzień pracuję w klubie. Bardziej frustracja się pojawia dlatego, bo zupełnie niepotrzebnie tracimy gola i w takie sytuacje z dużo lepszymi rywalami to może być sytuacja, która będzie ważyła o tym, czy mecz wygrywamy, czy przegrywamy. Więc nie możemy sobie pozwolić po prostu na to i uważam, że możemy zagrać lepiej. Więc no, tak jak mówię, jest ta frustracja, tak? Ale no nie pozostaje nam nic innego, jak po prostu przeanalizować, wyciągnąć wnioski i zagrać lepiej i tych błędów już nie popełniać.
Na koniec jeszcze z zupełnie innej parafii zapytam cię o U17, bo sama jesteś mistrzynią Europy w tej kategorii wiekowej z 2013 roku. Co byś radziła tym dziewczynom na tym etapie kariery, żeby po sukcesie pójść dalej i żeby w seniorkach również być na dobrym poziomie?
No to na pewno wierzyć mocno w siebie i nie bać się zmian, bo podejrzewam, że dużo drzwi się otworzy przed nimi teraz po tych mistrzostwach. Zagrały świetny turniej, my też oglądałyśmy razem z dziewczynami i uważam, że te propozycje się pojawią. Powiedziałabym, żeby otaczały się dobrymi ludźmi, pozytywnymi i takimi, którzy ich po prostu będą wspierać, bo uważam, że to jest fundament, żeby cokolwiek zrobić w przyszłości i nie bać się zaryzykować i o te marzenia po prostu walczyć.
Widzisz gdzieś w nich was sprzed 11 lat?
Tak, na pewno w jakimś stopniu, natomiast uważam, że no teraz może być dziewczynom trochę łatwiej się dostać za granicę, bo pewne szlaki już zostały przetarte, już trochę inaczej ta kobieca piłka wygląda na tą chwilę. Jest bardziej spopularyzowana, jest dużo więcej opcji dla tych dziewczyn, bo są pierwsze drużyny, są drużyny rezerwowe, więc można trafić do bardzo dobrego klubu i móc przygotowywać się do tej seniorskiej piłki na bardzo dobrym poziomie, więc do tego im życzę i mam nadzieję, że tak się stanie.
Okej, dzięki.
Ja jeszcze mam pytanko.
Dzięki wielkie.
Jak się czujesz w nowym klubie w West Hamie United?
Bardzo dobrze, zostałam bardzo pozytywnie przyjęta, nie mam bariery językowej, więc to też jest takie właśnie coś nowego w porównaniu do Francji, więc tak naprawdę mogłam być sobą, łatwo się zaklimatyzowałam. Pełen profesjonalizm panuje w klubie, więc no, dla mnie idealne warunki, żeby tylko się rozwijać.
A czy w Anglii jest większa popularność kobiecej piłki nożnej?
Tak, no myślę, że to nie ma co porównywać. Angielki to ta cała liga kilka lat temu mocno zainwestowali po prostu w dziewczyny, później przyszedł, potem przyszedł sukces na Euro, Angielki go wygrały, no i no, proszę popatrzeć, ile ludzi przychodzi na te mecze, tak, Arsenal gra na Emirates w zasadzie co kolejkę i te bilety są wyprzedane, więc no jednak to mówi samo za siebie.
Wracając do dzisiejszego meczu, od którego momentu byłyście pewne przed tym spotkaniem, po zwycięstwie tym piątkowym, czy jak otworzyły się od 19 minuty już te pomyślne wiatry po bramce Ewy?
Znaczy, no nie chcę mówić za wszystkich, ja mogę powiedzieć od siebie, że ja starałem się trzymać koncentrację do samego końca i nie myśleć o tym, że to już mamy w kieszeni, bo tak naprawdę mamy pewne założenia na mecz i uważam, że okej, wygrałyśmy ten mecz, cieszymy się z tego, że jesteśmy w drugiej fazie. Natomiast no, ta stracona bramka na koniec nie może się po prostu zdarzyć, bo na kolejnym etapie to może być różnica między wygranym meczem a przegranym. No i musimy po prostu wyciągnąć wnioski i wymagać od siebie więcej.
Dzisiaj trzy setki tak naprawdę były pod koniec meczu, ta bramka na już w doliczonym czasie i pod koniec pierwszej połowy, kiedy takie dosyć klarowne sytuacje miały Rumunki, ale jakby niespecjalnie się przyłożyły w tym polu karnym.
No tak, tak to właśnie bywa. Niby to jest mecz ofensywny dla nas, ale wystarczy jednak gdzieś tam dłuższa, dłuższa piłka i te sytuacje się tworzą, więc trzeba trzymać koncentrację. To tak jak mówię, ja czuję niedosyt po tym meczu, bo mógł skończyć się na zero z tyłu i musimy po prostu być lepsze do końca meczu, do ostatniej minuty.
Kinga, jak ci